Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w trzydziestym odcinku Wszystko w jednym kolorze. Aż tyle było różnych kolorów, co mogłabym robić jako odcinek, że doszłam do nawet odcinku trzydzieści. A na odcinek trzydzieści będziemy robić kawałek materiału z igłami, ale to nie będą prawdziwe igły. Po prostu coś, na czym lalki mogą mieć takie poduszki na igły. To będzie poduszka na igły, ale najpierw trzeba to pomalować na biało-żółto, bo ten odcinek właśnie jest biało-żółty i pomieszam bardzo mało żółtego, ale bardzo dużo białego, żeby po prostu był ten kolor, co ja chcę pomalować. Po prostu malujemy na właśnie taki. I teraz kwiatek. Troszkę jest za żółte, ale dodam więcej białego do tego, po to, żeby był bardziej biało-żółty kolor, bardzo waniliowy, taki biało-żółty, bo wanilia jest w tym kolorze. Chyba to tak wygląda. Chyba powinnam nazwać to to zamiast biało-żółto waniliowo, bo to wygląda jak bardzo waniliowy kolor, ale to nic.
Po prostu dodam kropkę więcej żółtego po to, żeby zrobić kropeczki, żeby namalować kropeczki. Ale najpierw pomaluję całą rzecz. Całą rzecz na odpowiedni kolor i zdecyduję, czy chcę jeszcze jaśniejszy, biało-żółty, czy ciemniejszy jako kropki, bo mogłabym jeszcze więcej domieszać. Pomaluję pandy w kolorowance. No to już i niech to wyschnie, zanim ja dodam te kropki. Wyschło. Czas na kropki jaśniejszym białawo-żółtym kolorze, bo ten białawo-żółty jest bardzo waniliowy. A teraz dodaję bardziej biało-żółte kropeczki do tego kwiatka po to, żeby po prostu wymyśleć coś z tego. I tutaj będzie środek kwiatka z tego jaśniejszego białego, żółtego koloru, co wmieszałam, bo ten biało-żółty ma jeszcze mniej żółtego i jeszcze więcej białego wmieszane do koloru. I używamy tego właśnie. Trochę na kamerce kolory wyglądają bardzo, bardzo podobnie. Ale to nic, bo ja po prostu dorabiam kropeczek.
Po to, żeby dorobić to. I gotowe. To lepiej widać. O tak wygląda. Widzicie to teraz? O tak. To wygląda i niech to wyschnie, zanim dodamy fałszywe igły. I resztki farby poszły na pandę w kolorowance. Po prostu, żeby dodać realistycznego koloru do tych pandy, co maluję. O tak. Wyschło. Czas teraz dokleić fałszywe igły z koraliku. Po prostu dokleiłam klej i czas teraz dokleić te fałszywe igły. O tak. I jeszcze tą jedną. Po prostu układamy, żeby to dobrze i realistycznie wyglądało, przynajmniej troszkę realistycznie, jako poduszka na igły w pokoju szycia. I wybierałam też kolory odpowiednio, żeby to było po prostu jak najbliżej pod kolor możliwie. Niektóre z tych koralików by pasowało. Dobra, niech to wyschnie. O ta to będzie mocniejsza igła. Czas, żeby to wyschło.
I gdy igły wyschły, to pomalowałam podstawę na poduszkę na igły. Niech to wyschnie. Poduszka wyschła, poduszka na igły. I wszyscy, co o niej myślicie? To będzie bardzo dobry dodatek do domu. Miętowe ciastko pokoju do szycia. I właśnie bardzo ładnie się pokazuje przez to fioletowo-niebieskie tło. I proszę powiedzieć w komentarzach, co o tym myślicie. I pa wszyscy. Zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!